Uff. Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran, szukając przygody.pl i dzisiaj mam dla Was odcinek o tym, co mnie wkurza na Filipinach. Jak już pewnie zwróciliście uwagę, nie zawsze nagrywam o tym, jakie to Filipiny są wspaniałe, bo też chodzi mi o to, żeby pokazać prawdę, jak tutaj się żyje. Więc dzisiaj przygotowałem dla Was takie kilka rzeczy, które naprawdę mnie wkurzają na Filipinach, z którym sobie, nie wiem, nie daję rady już od 5 lat. Na zasadzie zawsze to samo się powtarza. Już po prostu czasami na to nie reaguję, czasami reaguję, ale to są rzeczy, które naprawdę mnie wkurzają. Jesteśmy dzisiaj w całkowicie nowym miejscu. Tego miejsca Wam jeszcze wcześniej nie pokazywałem. To jest kawiarnia na szczycie góry. Nazywa się Chosen Cafe. W tym momencie akurat jest zamknięta. Widać ją tam chyba za mną, jeżeli się dobrze... Nie, jeżeli się nie mylę. No mniej więcej tam jest za mną. Zaraz zobaczcie przebitki. Ale kawiarnia jest o tyle ciekawa, że jest na szczycie góry, z której widać dosłownie wszystko. Jestem prawie na wysokości chmur, zresztą jak łatwo zauważyć za mną. Po lewej stronie mam elektrownię, która czerpie energię z wód gruntowych, gorących źródeł. Jest to w Walencji, w zasadzie nad Walencją. Dlatego też Walencja jest takim ciekawym miejscem, że akurat tam elektryka jest tam rachunki elektroniczne są bardzo tanie, bo to jest właśnie z tych źródeł odnawialnych. Przyjechałem tutaj, to jest jakieś 20 km. No miejsce jest rewelacyjne, zresztą zobaczcie, jak wyglądała trasa.
I wanna see your face again. I wanna see your face again. Below the stars above our heads, on a night we won't forget. You wanna hurt my head. You wanna hurt my head just a little, just to bring me down. Just a little, just to make me frown. You wanna hold my hand. You wanna hold my hand just a little, just to work me out. Just a little, just to wring me out. I could feel it fall down like a sweet in my mouth. I still Taste it. I can taste it. I can feel it go down. Vodka shots, dancing crowds. You didn't want it. You know you need it. I wanna take you out. I wanna take you till the cows come running home. I wanna hear you out loud. I wanna listen till the clock falls off the wall. I wanna hold you now. I wanna hold you now. Oh.
Jak już pewnie zwróciliście uwagę, jesteśmy prawie na wysokości chmur. Pogoda się ostatnio troszeczkę zepsuła, więc jest dużo więcej chmur nad górami i dlatego też wybrałem się w to miejsce, ponieważ to miejsce jest otwarte. Nie ma w zasadzie tutaj drzew, oczywiście one są, ale no nie da się nagrywać w cieniu, bo te drzewa są takie dosyć małe i porozrzucane naokoło tego całego pola. Wybrałem to miejsce, bo wiem, że dzisiaj tutaj będzie cień i będzie się fajnie nagrywało dla Was. Zresztą jest naprawdę fajna pogoda, robię fajne timelapsy, więc na pewno coś fajnego z tego wyjdzie. No i odjechałem 20 km od domu, więc cieszę się, że jestem w jakimś takim cichym i spokojnym miejscu. Naprawdę, rewelacyjnie to jest. Słuchajcie, no mega, mega mi się podoba. Jestem tutaj już drugi raz. No zresztą, co będziemy przedłużać? Zacznijmy opowiadać o tym, co mi się nie podoba na Filipinach. Te rzeczy, o których dzisiaj opowiem, przeważnie można zaobserwować dopiero jak się mieszka na Filipinach. Jeżeli jesteś na dwutygodniowych wakacjach, no to rzadko kiedy to cię spotka. Albo jeżeli cię spotka raz, drugi raz, no to przymkniesz na to oko. Natomiast jeżeli już mieszkasz 5 lat na Filipinach, to takie rzeczy naprawdę już zaczynają irytować. Zaczynamy. Pierwsze, i to jest zawsze na każdej małej wyspie spotykane, czyli że jeżeli przychodzisz do restauracji, małego sklepiku, czy cokolwiek chcesz kupić, zawsze przyjdź z drobnymi. To jest normalne na Filipinach, że ludzie po prostu nie mają tutaj drobnych. Jeżeli pójdziesz do filipińskiej restauracji, na przykład na śniadanie, no nie ma takiej opcji, żeby kobieta ci wydała z 200 czy 500 peso, a co dopiero mówimy o 1000 peso, czyli 80 złotych. To jest naprawdę dla nich bardzo duży nominał i oni wychodzą z założenia, że no nie będą rozmieniać pieniędzy, tylko po prostu, bo to, co pewnie zarobili poprzedniego dnia, już i tak wydali. Więc jak rano przychodzisz na śniadanie, to po prostu kasetka jest pusta i ty musisz mieć drobne. Jeżeli przyjdziesz i powiesz, że masz 1000 peso, no to ona zrobi dla ciebie takie słodkie oczy i powie, no nie mam drobnych, ale to, żeby jej się chciało iść gdziekolwiek rozmienić, to też za bardzo jej się nie chce. Więc to jest takie trochę naprawdę irytujące. No, za każdym razem to się zdarza.
No nie wiem, chyba tylko duże restauracje mają drobne. To jest naprawdę wkurzające. Kolejna rzecz to jest, jakby to określić, ja to zawsze mówię, nie ufaj sprzedawcom. Bez znaczenia, czy to jest mały sklep, czy to jest duży sklep, sprzedawcy, którzy tam są, jeżeli oni nie są właścicielami tego sklepu, oni mało co wiedzą na temat tego asortymentu, a już o produktach, które sprzedają, to już naprawdę w zasadzie nic. Często, w zasadzie za każdym razem, kiedy jestem w centrum handlowym czy w jakimś sklepie budowniczym, potrzebuję coś konkretnego albo potrzebuję się coś dowiedzieć, czy w ogóle coś mają takiego na stanie, no to przeważnie sprzedawca robi takie wielkie oczy, po czym mówi, że nie, nie, out of stock. Nie mają po prostu tego. Co w 90% sprowadza się do tego, że tak naprawdę mają ten produkt, tylko że sprzedawca o tym nie wie. Ale żeby też powiedzieć, że nie wiem, bo chyba, nie wiem, oni są nauczeni tego, że nie mogą powiedzieć nie wiem, więc zawsze mówią, że jest out of stock. Nie ma tego produktu. To jest naprawdę wkurzające, ponieważ chcesz coś kupić, no oni ci mówią, że po prostu tego nie ma. Zwróciłem uwagę, że to jest notoryczne w tych większych sklepach, kiedy jest czasami nawet więcej sprzedawców na całym tym sklepie niż kupujących. Oni po prostu stoją, oni sobie śpiewają karaoke, oni, nie wiem, coś układają na półkach, ale mało kto z nich wie tak naprawdę, co sprzedają i jeżeli chcesz się zapytać jakieś konkretne rzeczy, no to po prostu nie znają nic na temat tych produktów. Mnie to naprawdę irytuje do potęgi entej. Nie wiem dlaczego, taki jestem po prostu przewrażliwiony na tym punkcie. Co też mnie bardzo wkurza na Filipinach, to to, że jeżeli dochodzi do takiej sytuacji biały kontra Filipińczyk, no to ty jesteś już od razu na przegranej pozycji. Bez znaczenia, czy to będzie wypadek na skuterze i to będzie Filipińczyka wina, ty już z automatu przegrałeś. Dlaczego? Bo Filipińczyk znajdzie przynajmniej 10 świadków na to, że to ty spowodowałeś wypadek, że to ty wyjechałeś z ulicy podporządkowanej, czy cokolwiek innego zrobiłeś, no to zawsze będzie na ciebie. Niestety tak to jest. No tutaj trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo jeżeli cokolwiek się stanie, no to tak jak mówię, no to ty przegrasz tą sprawę. Bardzo rzadko się zdarza sytuacja, że biały wygrywa w sądzie, czy w ogóle nawet na ulicy, jeżeli cokolwiek się dzieje. Tak jak mówię, oczy naokoło głowy i to nie tylko dlatego, że jesteś na wakacjach, ale nawet jak żyjesz. Ja bardzo ostrożnie staram się jeździć na skuterze czy na motorze, bo wiem, że jeżeli cokolwiek by się stało, no to tak naprawdę ja od razu przegrałem. Może akurat tutaj coś to, że mam żonę Filipinkę, by wyjaśniła, może próbowała coś wygrać, ale tak jak mówię, no, Filipińczyk znajdzie świadków i po prostu on od ciebie te pieniądze ściągnie. Szczególnie, że jeżeli jesteś turystą, no to policja zabierze twój paszport do momentu wyjaśnienia. A takie sprawy lubią się ciągnąć, więc turysta oczywiście wyjdzie z inicjatywą, że to ja zapłacę, to ja się chcę pozbyć problemu i chcę wrócić do swojego kraju. No i tak to się przeważnie kończy.
Oczywiście ceny dla białych też są wyższe, ale tutaj już powiedzmy do tego się przyzwyczaiłem w tym stopniu, że wiem, jakie są normalne ceny, więc jeżeli idę na market, czy idę na no cokolwiek coś innego kupić, no to wiem, czego się mogę spodziewać. Jeżeli od razu chcą mnie naciągnąć na jakieś wyższe koszty, no to już wiem, że to jest nierealne, że to jest bez sensu i mogę iść do kogoś innego, kto mi sprzeda w normalnej cenie. Teraz jeszcze, jeżeli ja mieszkam w dużym mieście, to oczywiście robię często zakupy w dużych sklepach, gdzie już są już normalnie podane ceny, więc tam nie ma takiego oszustwa. Jeżeli ktoś cię chce oszukać, to tylko i wyłącznie w małych sklepikach, na jakichś małych targach, bo myśli, że akurat o, jest biały, no to jego naciągnę, bo oni tam przeważnie cen po prostu nie podają i to jest też wkurzające, bo nigdy nie wiesz, jakiej ceny się możesz spodziewać. Oczywiście, jeżeli znasz ceny, to jest dużo łatwiej. Dla osoby, która się przeprowadza z Europy i mieszka na Filipinach, jeszcze jest... Wkurzyć się może na takie filipińskie tempo wszystkiego, co tu się dzieje. Jak już to nieraz wspomniałem, Filipińczycy nie mają zegarków, oni mają czas, więc my jesteśmy przyzwyczajeni do stricte jakiegoś czasu, do stricte umówionych spotkań. Jeżeli się umawiamy na godzinę drugą po południu, to jesteśmy o drugiej po południu, a nie o czwartej. Filipińczycy całkowicie do tego inaczej podchodzą. Oni, tak jak mówię, oni mają czas, oni nie liczą tego czasu. Filipino time jest takie nawet określenie na to i oni sami się z tego śmieją, że z Filipińczykiem się nie umawiasz na konkretną godzinę, tylko po prostu na konkretny dzień albo tydzień. Po prostu jak będzie miał czas, to przyjdzie. Wkurzające to jest na początku. Po paru latach to już tak naprawdę przywykłem do tego, więc wiem, czego się mogę spodziewać. Co mnie jeszcze tak naprawdę wkurza, to to, że oni tak wszystko wolno robią. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale nawet jeżeli stoisz w kolejce w sklepie, no to kasjerka robi to tak bardzo wolno. Jeżeli są trzy osoby przed tobą, to czasami to może trwać nawet pół godziny, no bo ta osoba coś wybiera, a to jeszcze to, a jeszcze tamto, a to może nie to, może tamto. To jest naprawdę takie bardzo, bardzo denerwujące, szczególnie jeżeli ty się spieszysz i żyjesz w takim europejskim pędzie, czyli z jednej strony to jest dobre, z drugiej strony to jest złe, ponieważ ja wiem, że też dużo osób od tego ucieka z Europy, woli żyć tak bardziej spokojnie. Natomiast jeżeli ja tutaj już żyję i chcę wszystko szybko załatwić, no to to jest naprawdę wkurzające. Kiedy mieszkałem jeszcze wcześniej na Siquijorze, bardzo blisko morza, wkurzało mnie bardzo wilgoć powietrza i słona woda, ponieważ cały mój sprzęt elektroniczny, w zasadzie laptop, kamerę, GoPro, wszystkie urządzenia, które były związane z elektroniką, musiałem wymienić. Ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, ale wilgoć i słona woda po prostu tak szybko niszczy sprzęt elektroniczny, że sobie tego nie wyobrażacie. Moja kamera, z którą przyjechałem, Canon 50D, taki starszy model, w zasadzie się rozsypał. Wszystkie gumy po prostu odeszły od ciepła, od wilgoci. Wszystkie elementy metalowe, które miały łączenia, musiałem czyścić papierem ściernym, dosłownie, żeby dalej przewodziły w jakimś stopniu elektryczność. Tak jak na przykład właśnie sanki do lampy błyskowej, do mikrofonu, czy nawet łączenia obiektywów. To naprawdę, słuchajcie, no to wyglądało tragicznie. No, w Polsce czy w Europie nie jestem w stanie sobie wyobrazić, żeby coś takiego się oczywiście stało. Chyba nikomu nic się takiego nie stało w Europie, no a tutaj to się dzieje normalnie. Mój laptop miał uszkodzone wszystkie porty USB. Jeżeli to jest jeszcze Ultrabook, który nie ma wewnętrznego odtwarzacza DVD, to nawet nie jesteście w stanie się połączyć z tym laptopem, no, pomijając Wi-Fi. No ale tak jak mówię, no to są naprawdę problemy, z którymi dużo ludzi sobie sprawy nie zdaje. Tutaj jeszcze zrobię małą dogrywkę, bo akurat zbierałem się już na skuter, ale zapytałem tych dwóch panów siedzących tam u góry w kawiarni, czy można zamówić kawę. No i powiedzieli mi, że akurat właścicielka wróciła, więc zamówiłem sobie lokalną kawę. To miejsce naprawdę słynie z dobrej kawy i z tego niesamowitego widoku, więc chciałem akurat tą kawę wypić, ale i tak już się będę po prostu powoli zbierał. I w sumie to też będzie dobra możliwość, żeby sprawdzić, jak działa mikrofon w GoPro, bo już aparat mam schowany, więc nagram to tylko z GoPro. Zamówiłem kawę, kawa kosztuje 35 peso, czyli jakieś 2,20, 2 zł 20 groszy. No więc teraz czekam, chwilę się jeszcze zrelaksuję, no i to będzie na tyle. Kawusia jest naprawdę dobra. Oczywiście ją posłodziłem, jak zawsze kawę słodzę. To, co też jest na Filipinach ciekawe, że oni bardzo rzadko używają normalnego mleka. Przeważnie dostaje się takie saszetki z Nestle z kawą w proszku. Ja za tym akurat nie przepadam. Jeżeli mam już dać mleko, no to daję normalne. Takie saszetki raczej zawsze nie pasują mi całkowicie do smaku. I to jest chyba wszystko z tych takich rzeczy, co mnie wkurza na dzień dzisiejszy na Filipinach. Jeżeli oczywiście macie swoje własne przemyślenia na ten temat, co was bardzo irytuje, wkurza na Filipinach, jeżeli byliście na wakacjach, czy mieszkacie tutaj, proszę zostawcie to w komentarzach, bo ciekawy jestem, jakie jest wasze spojrzenie na to. No a ja się będę z wami po prostu powoli już żegnał. Ja sobie jeszcze zostanę z godzinkę, może dwie, odpocznę sobie tutaj, bo jest akurat bardzo przyjemnie. Pomimo tego, że jest ogromnie wilgotno, jestem prawie na wysokości chmur i dalej jest gorąco, to i tak tu jest naprawdę bardzo przyjemnie, więc ja sobie odpocznę i sobie przemyślę jeszcze raz, co tak naprawdę mnie wkurza. Może akurat będzie lepiej. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.